Cześć wszystkim, tu Pasztet. Są dziś ze mną wyjątkowo aż dwa misiaczki.
Yo, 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 siemanko.
Pokażemy Wam parę ciekawostek z Novigradu. To pierwszy odcinek z tej lokacji, więc myślę, że studzienka szybko się nie wyczerpie. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień pokażę Wam, co znaczą konkretne napisy czy też graffiti na domu Triss. Napisy powtarzają się, są najczęściej bardzo wulgarne i obelżywe. Dlaczego krzywy dom jest krzywy? Przy mieszkaniu, które Triss wynajmuje na Okrawkach, znajduje się olbrzymi budynek, który wygląda, jakby miał lada moment runąć, zwalić się na głowy. Podparty dla bezpieczeństwa wszystkich z prawie każdej strony wieloma belkami. Czemu całość wygląda jak wygląda, możemy dowiedzieć się przysłuchując rozmowie robotników.
Ten dom, to on zawsze taki krzywy był?
A gdzie? Postawili prosty. Aż wprowadziło się tu dwóch takich, co chciało okraść bank Vivaldi. Wymyślili sobie, że wykopią tunel, co poprowadzi z piwnicy pod sam skarbiec. Tylko na górnictwie to oni nie bardzo się znali. Nie postawili stempli, więc tunel się zapadł, a dom przekrzywił.
Triss tak naprawdę nie jest torturowana, kiedy jesteśmy z nią u łowców czarownic. Znaczy teoretycznie jest, ale nie zaimplementowano żadnej animacji ani sceny ukazującej to. Po wleceniu sobie wolną kamerą podczas rozmowy z Mengem widzimy stojącą Triss, która po prostu sobie krzyczy i jęczy.
Albo lepiej serdecznego. Tu sobie sroczka kaszkę warzyła.
Co akurat jest tym razem na plus, to to, że nie ma ona faktycznie paznokci na wszystkich palcach u jednej ręki. Jak widzicie, ma je dosyć takie długawe, wystające poza opuszek, a torturowana ręka nic takiego tak jakby nie ma. Super, co nie? Dbało się szczegóły i tak dalej. No, tylko że nie do końca. Po całej misji, kiedy odwiedzimy Triss w jej mieszkaniu, bo chce ona z nami porozmawiać o liście od Vegelbudów, paznokcie są już na miejscu. W mojej rozgrywce minął może dzień. Dodatkowo sama Triss twierdzi, że paznokcie dopiero mają odrosnąć.
Zastanawiałem się, jak twoja ręka, paznokcie.
Odrosną.
A skoro mowa o przyjęciu u Vegelbudów, Triss prosi nas o pomoc w odnalezieniu mężczyzny w niebieskim kaftanie z pękiem kluczy przy pasie. Czy to nie aby zasadzka łowców czarownic? Co prawda w samym szukaniu posłańca Vegelbudów nie ma żadnej nowości. Jednak nie wiem, czy zauważyliście, ale w tylnej uliczce stoi sobie nasza Triss. Możemy sobie do niej zagadać.
Rozmawiałeś ze sługą Ingrid Vegelbud?
Jeszcze nie.
Zaś po odnalezieniu mężczyzny dialog odrobinkę się zmienia.
Znalazłeś już sługę Ingrid Vegelbud?
Tak, czeka na nas. Pośpieszmy się.
Dobrze, mamy już ten cały bal, zaczepia nas na nim ten bufon Moritz, czarodziej i dawny znajomy Triss, który jak typowy urażony samiec wylewa na nią swoje żale, huczy arogancją i wyższością. Bo tak, odrzuca jej pomoc w ucieczce z Novigradu przed łowcami czarownic i obsesją Radowida. Cóż, jakiś czas później, po wykonaniu zadania Kwestia życia i śmierci, przy bramie chwały będziemy mogli spostrzec płonący stos otoczony gapiami i strażnikami. Ten event jest często bardzo zbugowany, więc postaci przywiązanej do pala nie widać, a jest nią Moritz właśnie, mag, który tak bardzo nie chciał uciekać przed tym, co właśnie go dorwało. Pamiętam, że na pewno na którymś z moich save'ów go widziałam i wtedy po prostu wykrzykiwał, że hurdur, to nasza wina, że to my jesteśmy czarodziejami, opętani demony i tak dalej, la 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 la. Czy coś ten deseń. Po zaatakowaniu i zabiciu strażników możemy z nim sobie porozmawiać.
Poznaję cię. Moritz Diefenthal, tak? Znajomy Triss, który nie widział powodu, żeby uciekać z Novigradu.
Ten sam, tylko nadpalony. Dziękuję ci, Wiedźminie, i doceniam.
Dobrze ci radzę, idź do Triss. Może kulawe kaczątko zechce ci jeszcze pomóc.
To nie koniec. Bez już takiego czekania, tak jak to było w przypadku ratowania Moritza, bowiem od razu po zakończeniu balu z Triss uratować możemy kolejnego maga, którego dom znajduje się na Zamurzu.
Otwierać w imię ognia! Wiemy, że w środku jest czarodziej Remi Villeroy, skazany zaocznie na śmierć!
Wadgen. Starczy tej grzeczności.
Wyważyć drzwi, wchodzimy! Remi Villeroy, jesteś aresztowany za czarnoksięstwo i konspirację. Brać go!
Tatusiu!
Vesemir powiedziałby nie mieszaj się, ale go tu nie ma. Słowo daję. Jesteście gorsi niż domokrążcy.
Wyjdź, Wiedźminie, bo i dla ciebie znajdę kajdanki.
Pomocy! Oni mnie spalą! Spalą żywcem! A ja nic...
Nic? Nic? A kto pichcił trujące eliksiry? Kto loży czarodziejek pomagał? Raporty im megaskopem wysyłał? Kto za pomocą czarów bełtał ludziom w głowach, he? Znamy się, Remi. Ciebie i twoje występki.
To było dawno. To już się nie powtórzy.
Tak, zadbamy już o to. Skuć go i jego sukę też.
Mamo!
Odpowiedzialność zbiorowa, co? Niezbyt mi się podoba taka sprawiedliwość, ale nie będę się mieszał.
I dobrze, wiedźmini są jak psy. Przydatni tak długo, jak robią to, do czego ich wytresowano. Ale kiedy zaczną kąsać nie tych, co trzeba, nikt się nie zawaha, żeby ukręcić im łeb.
Piękna mowa. Aż chce się zamerdać ogonem. Do następnego.
Widzisz? Nawet inni odmieńcy się od ciebie odwracają, Remi. Zabrać go!
Oj, chyba jednak zacznę kąsać tych, co trzeba.
Do mnie!
Nie pozwolę na to.
Nikt cię nie pyta o zdanie, mutancie.
Coś mi mówi, że jednak się dogadamy. Bez słów.
Do mnie!
Dziękuję. Gdyby nie ty, zabiliby mnie. A Luiza i mały... Strach pomyśleć.
Triss Merigold, znajdź ją. Może będzie w stanie ci pomóc.
O, oby. A tymczasem weź to. Ja z czarami zrywam na dobre. Tobie może się jeszcze przyda, choćby przy następnym spotkaniu z łowcami.
Ta, coś mi mówi, że długo na nie nie będę czekał. Bywajcie.
Tego już nie nagrywałam, ale tak, obu magów możemy później zobaczyć bezpiecznych pod zimorodkiem w misji Teraz albo nigdy, więc uciekli spokojnie. Zaraz po pierwszym spotkaniu z Triss odsyła nas do swojej znajomej, onej romantki Corinne Tilly. Na nasze nieszczęście dziewczyna jest aktualnie zajęta, bowiem śni historię jakiejś nawiedzonej rudery. No tak, tylko że niekoniecznie nawiedzonej. Mała Sara, czyli nowigradzkie bożątko, bawi się jej kosztem i zaraża jej podświadomość koszmarami. Spytana o to, czemu to robi, mówi:
Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi.
Geralt jej przerywa i nie dowiadujemy się dalszego ciągu tego, o czym Sara śnić lubi. Twórcy oczywiście puszczają do nas oczko, nawiązując do halucynacji Geralta z Wiedźmina II.
Nie wiem, czy powinienem komukolwiek o tym wspominać.
Ogólnie to lubię sobie przeglądać wpisy w bestiariuszu i zauroczył mnie wprost wielce lakoniczny wpis o bożątkach. Są one kreowane na takie dobre istotki, które tak o sobie żyją i nikomu nie wadzą, albo sprzyjają, albo psocą odrobineczkę tylko. Urocze takie stworki, zabawne. Ale nie wiem, czy jesteście świadomi tego, że to teoretycznie są w dużej mierze Martwe dzieci. Zacytuję wam teraz coś. Wedle ludowych podań bożątka, jak też zwykło się je nazywać, rodziły się z dusz zmarłych, ale nieoszczonych dzieci lub osób niewinnie zamordowanych, a także pokutujących grzeszników i tych spośród ludzi, którzy zmarli, zanim zdążyli wyspowiadać się księdzu ze zwykłych uczynków popełnionych za życia. Tak. Skoro już nawiązujemy do dwójki, jak dobrze wiemy, Iorweth niestety został wycięty z fabuły Dzikiego Gonu. Pozostały po nim jakieś wpisy w kodzie gry, rzeczy do przywołania konsolą, które nie pojawiają się w ekwipunku. Ale czymś, co możemy, że tak powiem, namacalnie zobaczyć, są niebieskie tarcze w białe paski. U niektórych elfów bądź członków Scoia'tael. Taką tarczę nosi choćby Egar, przyjaciel Ciri należący do grupy cyrkowców. Owa tarcza jest symbolem komanda Iorwetha, o ile dobrze pamiętam.
To nie jest nasza sprawa.
To jest moja sprawa. To są moi przyjaciele.
Poradzą sobie sami.
Jak Ciri chce jechać z nami, to niech jedzie. Nie jest twoją własnością.
Nie pozwolę, żeby narażała się dla złodziei.
Kolejnym takim pysznym nawiązaniem do dwójki jest statek Roche'a i jego ludzi na plaży na zachodzie Novigradu. Jest to ten sam model, który możemy widzieć choćby na początku pierwszego aktu we Flotsam. Temerskie lilie na żaglach i syrenka na dziobie. Już wiadomo, jak znaleźli się w okolicach Novigradu. Chciałam podzielić się z wami takim przemyśleniem a propos Dijkstry. Posłuchajcie najpierw opisu jego postaci z krwi elfów. Mierzył blisko 7 stóp, a ważył prawdopodobnie niewiele mniej niż 2 centary. Kiedy krzyżował przedramiona, a krzyżował z upodobaniem, wyglądało to tak, jakby dwa kaszaloty uwaliły się na wielorybie. I teraz spójrzcie na jego ubiór, dokładnie na rękawy. Czy sposób, w jaki te rękawy zostały wymodelowane, nie przypomina wam czegoś? Wieloryba jakiegoś choćby? Bo patrzcie, te takie rozprucia, gdzie widać taką białą tkaninę pod spodem, wyglądają jak właśnie ten brzuszek wieloryba, bielutki taki, a niebieski materiał to cała reszta jego ciała. Fajowe, nie?
A no i jeszcze coś wam pokażę a propos Dijkstry. Nad jego łaźnią pod teksturami możemy znaleźć taką oto wiadomość od CDP. Nie mam pojęcia, co ona ma na celu, ale tu jest, proszę bardzo, obejrzyjcie sobie. Z takich jeszcze ukrytych rzeczy pokażę wam coś, co odkryłam już całkiem dawno, a mianowicie sala tronowa pod szałwią i rozmarynem. Ta sama, którą możecie widzieć podczas śnienia dla Ge'elsa, żeby przekonał się, że to Eredin zabił jego króla. Oczywiście nie można się tu dostać w normalny sposób, jedynie wolna kamera i teleportacja. Mam dla Was dwa dialogi, które albo się bugują, albo są niedostępne przez brak zapisu z dwójki. Pierwsza to Filippa wspominająca o Saski. Ten dialog możemy odblokować, wpisując tę komendę.
Co z Saskią? Uwolniła się spod twojego uroku?
Po wybuchu wojny straciłam nad nią kontrolę. Nie wiem, co teraz się z nią dzieje.
Wiem, że ją wykorzystałaś, ale miałem wrażenie, że trochę ci jednak na niej zależy.
Naprawdę?
Drugi natomiast powinien występować podczas rozmowy z Fringillą Vigo. Jednak nie wiedzieć czemu nie działa, nie pojawia się możliwość jego wybrania, pomimo wykonania zadania. Dialog ten jest związany z Saszą, czy raczej Cantarellą, nilfgaardzką agentką, którą bliżej poznajemy w zadaniu o wysoką stawkę. By dialog odblokować, wpisujecie po prostu tę komendę.
Kim jest tak naprawdę Cantarella? Mówiła, że się znacie.
Spotkałeś ją? Naprawdę nazywa się Cartia Van Kanten. To dawna współpracowniczka Asire. Bardzo utalentowana.
Szpiegowała dla was?
Pewnie nie tylko dla nas. Nie sądzę, żeby chciała zaszkodzić mnie czy innym czarodziejkom. Ale trzeba uważać, co się przy niej mówi.
Mam wrażenie, że ty powiedziałaś jej o mnie całkiem sporo.
Powinno ci to schlebiać. Jesteś słynny po obu stronach Jarugi.
Teraz już takie dwa bonusy ode mnie jeszcze, których nie chciałam mieszać z głównymi wątkami. Po tym, jak oszczędzimy skurwiela juniora, trafia on na ulicę, staje się wrakiem człowieka, spędza dni na żebrach. I w momencie, kiedy odwiedzamy go razem z Ciri, najciekawsza okazała się dla mnie scena, w której jakiś dzieciak rzuca w niego kamieniem.
Ludzkiego szacunku. Au! Ty mała gnido!
Co się okazuje? Nie byle jakim kamieniem, tylko kamieniem słonecznym do cholery. Tym samym, którego szukamy na Skellige, żeby przyzwać Eredina. Ja wiem, że ja czasami brzmię, jakbym była martwa w środku, ale ja naprawdę kisnę z lenistwa albo w tym wypadku humoru deweloperów.
Często się pan uśmiecha?
Nie, zwłaszcza jak widzę durnego idiotę Jana Rodzenia, dyrektora klubu, księgarza W Warszawie. Możecie mu pokazać, że jest idiotą, że mam go w dupie i chętnie bym go pobił, możecie nawet puścić.
A proszę powiedzieć, z czego się pan śmieje najczęściej?
Jakby ja Rodzeń upadł i sobie głupi ryj rozwalił.
Na wschodzie Novigradu natrafić możemy na wielce szykowny lokal, w którym będziecie mieć przyjemność bycia obsłużonymi przez
Tato, nie pij, pójdź już spać.
najebanego fryzjera, który zrobi wam masakrę na głowie.
Balwierza szukacie? <laughs> No, toście dobrze trafili, zapraszam. Opierdolę wasz mój za pół ceny.
Ostrzegłbyś mnie? To jest, jeśli ręce ci się nie trzęsą. Nie o to mi chodziło.
Jak to nie o to? Ostrzyżony waszmość? No, ostrzyżony przecież. A równiusieńko jak spod linijki, że <laughs> tak powiem.
Ale chciałem inną fryzurę.
<laughs> A ja chciałem zostać starostą Mahakamu. A proszę, zamiast tego strzyga jakiś oberwańców. Kolego, mówi się trudno i bierze, co życie daje.
Do naszego pięciogwiazdkowego salonu możemy wrócić ponownie, bądź skorzystać od razu jeszcze raz z tej znamienitej na całą północ obsługi. Wtedy nasz balwierz już tak nie spierdoli roboty i dostaniemy to, czego chcieliśmy. Na dziś to wszystko z mojej strony. W tym odcinku nie mam ochoty przedłużać, zatem trzymajcie się i cześć.